Uroczysty apel z okazji rozpoczęcia nowego roku szkolnego rozpoczął się od wprowadzenia sztandaru szkoły i odśpiewania hymnu Polski. Potem nadszedł czas na przemówienia, a głos zabrali m.in. wicestarosta powiatu kościerskiego Zbigniew Stencel oraz burmistrz Kościerzyny Zdzisław Czucha. Uczniowie, którzy rozpoczynają naukę w liceum ogólnokształcącym, często mają już na swoim koncie wysokie wyniki w nauce, a zajęcia w tej szkole mają pomóc im w dalszym rozwoju. Nie dziwi więc fakt, że wybierają oni profile podobne do ich zainteresowań.
Lubię matematykę i fizykę i zdecydowałem, że to będzie najlepsza klasa, do której mógłbym się wybrać.
A czego oczekujesz od tej szkoły?
No, oczekuję, że przygotuje mnie dobrze do matury i do dalszej drogi w mojej nauce.
1 września przygodę z nową szkołą rozpoczęli nie tylko uczniowie klas pierwszych, ale także Edyta Bławat, która w wyniku rozstrzygnięcia konkursu została nową dyrektor placówki.
Pierwszy konkurs nie przyniósł rozstrzygnięcia, w drugim konkursie komisja konkursowa wyłoniła panią Edytę Bławat i zarząd powiatu powierzył jej obowiązki sprawowania dyrektora tej placówki od 1 września 2014 do 31 sierpnia 2019.
Warto dodać, że Edyta Bławat to absolwentka LO, która od zawsze chciała pracować w tej szkole. Kiedy nadarzyła się okazja, postanowiła ją wykorzystać i ubiegać się o stanowisko dyrektora. Jak podkreśla nowa dyrektor, wspólnie z gronem pedagogicznym chce kontynuować dobre tradycje tej szkoły.
Najważniejszą rzeczą jest to, aby podtrzymać dobre tradycje szkoły, święta patrona, ślubowania klas pierwszych w Będominie i wiele rzeczy, które tutaj zawsze były dobre. Na pewno będziemy starali się, myślę, że z gronem pedagogicznym, bo inaczej się nie uda, dbać nadal o wysoki poziom szkoły, jeśli nie starać się oczywiście go podwyższyć.
1 września w pierwszym liceum ogólnokształcącym zmienił się nie tylko dyrektor, ale także wicedyrektor szkoły. Joannę Małkińską na tym stanowisku zastąpił Rafał Słomiński.